Tylko ja się czasami, powiedzmy, nie chcę szokować niektórych ludzi. Na przykład jacyś starsi, nie wiem.
No.
Mam takich starszych gospodarzy, u których wynajmuję mieszkanie. To zawsze jak się mam z nimi spotkać, to coś zakładam na głowę, no bo mogą się czuć niekomfortowo, bo coś tam.
Ja staram się nie zwracać uwagi, jak idę z moją łysą głową przez miasto.
Mhm.
To nawet nie zerkam w stronę ludzi, którzy przyciągają mnie jakby wzrokiem, bo się akurat patrzą na moją łysą głowę, tak?
Mhm.
No ale w końcu włosy nie cycek odrosną.
Ale wiesz co?
No.
Szczerze mówiąc, teraz jak zakosztowałam bycia łysej, to się zastanawiam, czy... Z jednej strony chciałabym zapuścić i znowu mieć moje piękne, długie, a z drugiej strony to łyse jest takie fajne. Ja chora. Ja taki okaz zdrowia. <laughs> Niemożliwe. I w końcu do lekarza trafiłam w listopadzie. Od stycznia do listopada z tym chodziłam. I w listopadzie lekarz, jak to zobaczył, to spanikował. Od razu widziałam w jego oczach, że coś jest nie tak. Nic konkretnego jeszcze mi nie mówił, ale ja już to widziałam. Na wyniki jeszcze długo musiałam czekać, ale przeczuwałam, że to jest rak. Pierwszą reakcją oczywiście, no po prostu się poryczałam. Ale potem stwierdziłam, że jakoś z tym trzeba żyć. No, trzeba to wziąć na klatę po prostu. Tam do nich pojechałam, do tych wszystkich moich znajomych, którzy mnie nie widzieli dawno, dawno. I otwarcie po prostu zdjęłam chustkę z głowy i powiedziałam, patrzcie, tak wyglądam.
I jak reakcja?
Mega pozytywna.
Tak?
No na początku takie ale tyle komplementów usłyszałam, a sama też się przez to przemogłam i nie żałowałam ani trochę.
W pierwszej chwili, kiedy odbierałam wynik z biopsji i dowiedziałam się, że jest to złośliwy nowotwór, bardzo złośliwy nowotwór, bardzo szybko rosnący, to tak było ciężko. Mam troje dzieci, jestem z nimi sama. Dzieci też to przeżyły, były wystraszone, więc ja je musiałam zapewniać, że nie umrę.
No nie było to łatwe. Nie da się nie bać, po prostu się nie da. Chemia nie jest łatwa. Chemia jest bardzo trudna. Do przejścia, do przeżycia, ale powoli do przodu. Pierwszy etap leczenia za mną, więc już z górki.
A ja taki spocony. O fajnie, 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 kładź się, kładź się, kładź się. Kładź się.
Najbardziej się bałam, jak już byłam na stole operacyjnym, przed samą narkozą, w chwili podawania narkozy. Miałam tylko jedną myśl w głowie, żeby się obudzić. I jak się obudziłam już na sali wybudzeniowej, to była taka radość, żyję, że wrócę po operacji właśnie do mojej córki. To był najszczęśliwszy moment. Od naszego nastawienia zależy nastawienie otoczenia. Jeżeli my pokażemy otoczeniu, że żyjemy, jesteśmy, czerpiemy z tego codziennie siłę, odwagę, żeby wyjść do ludzi, to oni też nas nie będą skreślali na dzień dobry i nas żałowali, chowali za życia. O.
No, tu jest bardzo fajny moment. Za długie, za długie to było. Tak, jeszcze w światło.
Patrzenie tak
Wydaje mi się, że jestem świadomą kobietą, która się bada co roku. Ja się badałam 7 miesięcy przed diagnozą. Wszystkie wyniki były fantastyczne. I tutaj nagle okazuje się, że pojawia się guz. Więc tak naprawdę w ciągu 2,5 tygodnia z idealnie zdrowej dziewczyny stałam się pacjentką onkologiczną. Człowiek jak dowiaduje się, że ma raka, no to od razu czuje, że jest to wyrok. Ale to nie jest wyrok. To jest diagnoza, o tym wszyscy mówią. I nawet jeśli jest 5% szans wyzdrowienia, to uważam, że cały czas trzeba wierzyć, że się jest w tych 5%. I nastawienie, energia, wsparcie bliskich, to wszystko po prostu dodaje kolejnych procentów.
W trakcie leczenia lustro było trochę problemem, ponieważ leczenie raka piersi to głównie przyjmowanie sterydów. Po sterydach ciało się bardzo zmienia. Ciało puchnie. No nawet nie tyje, tylko puchnie. Ma się takie wrażenie, jakby skóra miała zaraz się skończyć na ciele. Jest to bardzo nieprzyjemne, a przy tym odbicie w lustrze niestety nie jest komfortowe. Dołożyć do tego brak włosów, wszystkie aspekty pod kątem braku piersi, to potrafi odebrać kobiecość. Ja miałam taki krótki czas, gdzie przechodząc w ogóle nie spoglądałam w lustra. W tym momencie w dalszym ciągu trwa walka o odzyskanie swojego ciała sprzed choroby. Natomiast warto chyba pamiętać, że to jest tylko i wyłącznie etap przejściowy, że to jest po to, aby potem móc żyć jeszcze lepiej i jeszcze piękniej.
Uwaga, akcja. Wózek.
Jeżeli budujemy poczucie wartości albo wyobrażenie siebie w oparciu o to, co z zewnątrz, to choroba onkologiczna może być takim dosyć brutalnym momentem, kiedy nagle okazuje się, ojej, straciłam włosy, przytyłam po sterydach, straciłam pierś, co będzie, jak pójdę na plażę? I szereg takich aspektów, które podważają poczucie własnej wartości. Myślę, że taka akcja jest bardzo potrzebna. Bycie tutaj, spotkanie z tymi dziewczynami, z kobietami pomaga w takim odkrywaniu w sobie kobiety na nowo.
Tak?
Okej, dobra. I ja to teraz sobie nagram, zostajmy w tej pozycji. Kamera w zapisie, akcja.
Dobra.
Dobra, no teraz robimy ten wariant już nasz.
Mój przeszczep w skali światowej był jako jeden z pierwszych, który zakończył się sukcesem. Prawdę mówiąc, dopiero po paru latach dowiedziałam się od swojego lekarza prowadzącego, że miałam szansę jak jeden na milion. Jeden z najtrudniejszych momentów w trakcie mojego leczenia to był moment, kiedy musiałam do przeszczepu ogolić włosy. Poszłam do fantastycznej fryzjerki, która zaczęła od tyłu. I tak naprawdę jednym później końcowym pociągnięciem maszynką zobaczyłam siebie bez włosów. No było to trudne. Było to dla mnie trudne, zwłaszcza 20 lat temu, kiedy jeszcze generalnie o chorobach nowotworowych mówiło się, że nowotwór, białaczka, rak to jest wyrok, a my byliśmy dowodem na to, że wcale tak nie musi być. Do tej kampanii sama dojrzewałam. Nie spodziewałam się tak fantastycznego odzewu i jestem wdzięczna tym dziewczynom i nie ukrywam, że dla mnie ta kampania również z powodów osobistych jest bardzo ważna i cenna. Jest wyjątkowa.
Teraz będę wybrzydzać, uwaga.
Możesz.
To czy to? Chyba to. Ale dla mnie, w sensie mój styl bardziej to.
To? Tak?
Myślę, że w ogóle niesamowite jest spotkać kobiety, które przeszły chorobę, które są takim żywym dowodem na to, że pomimo tego, że choroba może być straszna, to potrafimy z niej wyjść silniejsze. Podczas tej takiej zmiany ta akceptacja partnera jest bardzo ważna. Ja miałam to olbrzymie szczęście, że mój partner powtarzał mi tak naprawdę dzień w dzień, że jestem piękna, że jestem atrakcyjna dla niego i że włosy odrosną, że jestem dalej sobą. I ja mu wierzyłam.
To fajny wzrok.
Pokaż.
To było fajne. Patrzenie w to światło to działa.
Tak, że tu jak się pojawia światło.
Skąd można brać siłę?
Na pewno z zewnątrz, od wszystkich, którzy drobnym słowem, drobnym gestem chcą wesprzeć. Najbliżsi też to jest olbrzymie wsparcie, ale różnie bywa w życiu, nie każdy może liczyć też na takie wsparcie. No przede wszystkim trzeba być dla siebie podporą, chcieć po prostu żyć, kochać to życie, każdą jego chwilę.
Brawo, wy tutaj prawna noga te sprawy. Marysia, ty nie, ty nie, ty nie.
Ty jesteś posągowa.
Ty jesteś posągowa.
Wzięłam udział w tej kampanii, żeby, ja wiem, dowartościować siebie być może trochę też. Żeby pokazać, że z łysą głową da się dobrze wyglądać. Nie trzeba się tego wstydzić, nie jest to wstydliwa choroba. Nie jest to choroba z wyboru, nie jest to choroba, na którą można sobie w jakikolwiek sposób zapracować. Tak jak w moim przypadku, nie mam żadnego obciążenia genetycznego, nikt w rodzinie nie chorował. Po prostu ślepy traf. Moim największym marzeniem jest być zdrowym i to, żeby moje dzieci też były zdrowe, żeby nigdy nie zachorowały na taką chorobę. I w zasadzie tyle, reszta się jakoś poukłada.
Kobiety nawzajem się wspaniale rozumieją i przez to napędzają i dają po prostu fantastyczną energię do życia, do tego, żeby działać, działać, działać. I apetyt na życie po czymś takim to tylko i wyłącznie rośnie. I każdy dzień chce się wyciskać najbardziej jak się da, żeby nie tracić ani chwili.